Gdy oczyszczanie oleju nie przynosi wymaganych rezultatów, olej musi zostać wymieniony, ponieważ używanie takiego oleju prowadzi do awarii transformatora. Oferujemy naszym klientom urządzenia zaprojektowane w celu wydłużenia żywotności transformatorów poprzez przywracanie wytrzymałości elektrycznej i składu chemicznego oleju izolacyjnego. W procesie regeneracji oleju usuwane są produkty rozkładu i związki kwasowe, olej zostaje oczyszczony, poprawia się jego stabilność oksydacyjna, a rozpuszczalność gazów zostaje zmniejszona. Unikalną cechą urządzeń C M M R jest możliwość regeneracji oleju transformatorowego bezpośrednio w transformatorze, zarówno podczas jego pracy, jak i w trybie offline. Taka regeneracja oleju pozwala na usunięcie osadów z izolacji papierowej i wychwycenie ich przez sorbent. Jedną z zalet urządzenia do regeneracji jest zastosowanie sorbentu Fullera, który może być wielokrotnie reaktywowany. Dzięki temu urządzenie może przetwarzać olej w sposób ciągły, bez konieczności przerywania pracy w celu wymiany nasyconego sorbentu. Nawet po całkowitym zużyciu sorbentu po jednym do dwóch latach użytkowania pozostaje on całkowicie bezpieczny dla środowiska i może być wykorzystywany jako wypełniacz do materiałów i mieszanek budowlanych. Urządzenie C M M dwanaście R jest sterowane komputerowo za pomocą specjalnego oprogramowania SCATER. System sterowania SCATER zapewnia operatorowi pełną kontrolę nad wszystkimi komponentami. Operator może sterować urządzeniem, przełączać się między różnymi trybami pracy, monitorować wskazania czujników oraz uzyskiwać dostęp do dziennika zdarzeń. Na życzenie klientów urządzenie C M M dwanaście R może być sterowane zdalnie przez internet. Jeśli potrzebna jest pomoc firmy GlobeCore, możemy po prostu połączyć się z urządzeniem przez internet i monitorować cały proces operacyjny. Jeśli pojawi się problem, zauważymy go. Wielu naszych klientów kupuje sprzęt do pracy w niestabilnych warunkach klimatycznych, środowiskach wybuchowych, a nawet na morzu. Urządzenia C M M R mogą być produkowane w różnych opcjonalnych wersjach. Najpopularniejszym i najwygodniejszym rozwiązaniem jest umieszczenie urządzenia na przyczepie jedno- lub dwuosiowej. Ta przyczepa posiada metalową ramę pokrytą blachą i jest wyposażona w pomieszczenie dla operatora.